Halo, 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 halo. Dobra, siema, z tej strony Ginger 28. Dzisiaj nietypowy odcinek. Grałem sobie, straciłem puchary. Trudno, mówi się trudno. Dzisiaj nie nagrałem tego. Strasznie szkoda, bo tutaj wszedłem w sklep, odebrałem punkty mocy do Rico za darmo. Tutaj ma wzmacniacz suplesu. Właśnie kupiłem sobie punkty mocy do El Primo. Ulepszyłem go na Star Power. Tutaj jest budowlany Jackie, który dzisiaj wyszedł ten skin. Super. Nie kupię go dzisiaj na odcinku. Ale może... O, jest 11, są nowe misje. Pokonaj 12 przeciwników, ból. O, ulecz na solo. Ja zawsze, gdy słyszę ulecz, to mi chodzi o Poco. Choć oczywiście też mogę innymi zadymiarzami uleczyć. Bibi albo Bullem. Ale ja zawsze leczę Poco. Jest tam Gale. Oczywiście jak nie mam ulta, to mogę sobie się podleczyć. O nie. Właśnie zabrał mi Power Cubesy 2. Dobra, trudno. Wezmę sobie tutaj. Poco strasznie wolno niszczy skrzynkę. Tam jest jeszcze Rico. Dobra, przegrana. Jestem słaby taki, że ciągle przegrywam. Minus 5. O, uleczyłem, ale zagraj ponownie oczywiście. I dodam sobie teraz puchary. Bo wiecie, jak ja umiem grać? Siedzieć całą grę w krzakach.
Nie ma go, ja myślałem, że tutaj dalej siedzi. Ale widać, że uciekł. O nie. Teraz ja muszę uciekać, bo tam jest El Primo z 6. No i oczywiście na mnie skoczył. Frajer. Nie skoczył. Dobra. 5. To jest troszeczkę trudne.
This party started.
Jeśli ciągle nie wiem, co ja mam robić. Jak ja mam wygrywać. Nie mam pomysłu.
Let's get this party started.
Nie, Darryla nie ma. Ja się ciągle boję, że nagle ktoś mi wyskoczy z krzaków i przegrywam. Właśnie Darryl po mnie idzie. To jest wnerwiające. Chcecie sobie w spokoju grać, ale ktoś wam wyskakuje i chce was zabić.
I'm turning it up to 11.
No i Spike. Też mam legendę, ale nie Spike'a. Mam znowu 5. Znerwiające. Wkurzające. Ja nie wiem, jak ja mam sobie...
Let's get this party started.
W następnym odcinku niestety nie nagram, gdy wbijam sobie moje stracone puchary wszystkie. Strasznie szkoda, bo nagrałem, bo już wbiłem 12 500 pucharków, a dalej nie ma nowego zadymiarza. Dobra, patrzcie, ja tak sobie robię. Dobra, coś mało mi zadało. A wy lubicie, gdy ktoś was goni po całej mapie? Tak robią.
Like whatever.
Dobra, podleczyłem się. Dobra, tak zrobię.
Wow, dude.
O, czwarta ranga.
Wow, dude! Not really.
Dobra, przegrana. 6 pucharów.
Feel the power of music.
Zostało mi jeden. Dobra. Widzimy się za chwilę. Dobra. Zrobiłem misję. 60. W komentarzu możecie mi napisać na dziewiątą moc. Nie świeci. O, niestety.
Pedals to the metal.
Oczywiście mam to gdzieś.
Florale!
Gadżet odblokowany. Dobra. Myślę, że odcinek Wam się spodobał. No, słaby odcinek, no ale oczywiście widzicie, że ulepszyłem LP. Teraz tylko sobie trafiać Star Powery. No i widzimy się w następnym odcinku. Pała, siema.